No tak zachowujecie się, jakby nie było z czego świętować, a właściwie to ta trzecia liga, to patrząc na tabelę, to już dla was, no bo nawet ten mecz z Rzepinem, on już niewiele zmieni, bo macie teraz 18 chyba punktów przewagi i choćby nie wiem co skały srały, to i tak będziecie w trzeciej lidze.
No tak, no teoretycznie, żeby potwierdzić to musimy z Rzepinem u siebie wygrać i jakby już jest ten awans potwierdzony, no ale super, no wygrywamy dzisiaj mecz 1-0, bardzo ciężki, chyba taki przeciwnik dzisiaj Słubice, najmocniejszy opór w tej rundzie nam postawili, bo grali dobrze w piłkę, dobrze bronili, fizycznie dobrze wyglądali, no ale dzisiaj to doświadczenie wyszło nasze, myślę, i ta w końcówce bramka na szale 3 punktów dla nas.
No właśnie, trochę spięci graliście dzisiaj?
Nie, spięci nie, no mówię, no tu w Słubicach nie pamiętam, kiedy Stilon łatwo mecz wygrał, więc tu zawsze się gra ciężko, zawsze nie są to jakieś piękne mecze, chociaż dzisiaj myślę, że fajny, bo taki otwarty mecz z dwóch stron, dużo sytuacji i Słubice, i my, więc no ja się tylko cieszę, że na zero z tyłu, a ta bramka wpadła.